Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i wczoraj dosłownie godzinę po wrzuceniu mojego odcinka wyszedł nowy update do C S G O, także już zdążyliście napisać komentarz, żebym nagrał wam o tym jakiś odcinek i zajmę się dzisiaj wszystkimi zmianami, ale zacznę od tej najważniejszej, czyli od nowych modeli kur w C S G O. Jak sami widzicie, mamy pięć nowych modeli. Jedna kura jest cała czarna, druga jest taka biała z pomarańczową głową, trzecia jest cała pomarańczowa, czwarta jest czarna z, pomarańcz-, z białą głową, przepraszam, i piąta jest cała biała. Także w tej chwili, biegając po mapach w C S G O, możemy podziwiać i odróżniać pięć takich modeli kur. A teraz zajmiemy się wszystkimi innymi mało istotnymi zmianami. Zapraszam do oglądania. Operacja Broken Fang oficjalnie dobiegła końca. Jeśli zostały wam jakieś niewykorzystane gwiazdy, to macie czas do piętnastego maja, żeby odebrać za nie nagrody. Tryb Broken Fang Premier zostaje z nami na stałe. Super informacja, bo przypominam, że ten tryb został wprowadzony z najnowszą operacją. I duża zmiana, czyli Train wylatuje z tej oficjalnej puli map turniejowych, a zamiast tej mapy dostajemy Ancient, którym też na tym update'cie pojawiło się parę zmian. Je omówimy za chwilę. Co to się dla nas zmienia? Właśnie w tym trybie Broken Fang Premier nie będziemy mogli pograć Traina, a będzie tylko dostępny Ancient i na najbliższych jakichś turniejach sponsor-, sponsorowanych przez Valve, na którym grają progracze, tak, to oni będą grali Ancient zamiast Traina. Natomiast na zwykłym matchmakingu wciąż Train jest dostępny, ale zniknęły takie mapy na przykład jak Apollo, czy Engage, czy Anubis też z uproszczonych. Te trzy mapy zupełnie wyleciały. W grach wojennych został tryb odbijanie, także to też jest ważna informacja, że ten tryb się przyjął i zostanie z nami na dłużej. Zostały wprowadzone nowe statystyki, które możemy sobie wykupić za dolar miesięcznie i są to te statystyki, które też były wprowadzone przy ostatniej operacji, że możemy sobie, tak jak na przykład tutaj ostatnie cztery na cz-, ostatnie czternaście dni, wszystkie mecze pięć na pięć, jakieś tutaj moje statystyki, skuteczność z bronią, y, st-, stosunek zabójstw do śmierci, jakieś inne rzeczy i możemy to sobie takie rzeczy popatrzeć. Jeśli chcemy z tego korzystać dalej na bieżąco, no to musimy płacić dolar miesięcznie. Ja osobiście na ten moment nie jestem tym zainteresowany i nie widzę jakoś powodu, żebym taką subskrypcję sobie odpalił, ale być może ci z was, którzy jakieś takie dodatkowe statystyki lubią i będą im potrzebne, no to mogą z czegoś takiego skorzystać. Tak, to ja mam takie mieszane wrażenia, bo z jednej strony jest mi ta opcja zupełnie obojętna, a z drugiej tak trochę się zastanawiam, czemu Valve wprowadza taką opcję subskrypcji i czy być może to też będzie w przyszłości jakoś rozszerzane na inne elementy, czy nie.
Nie wiem, dowiemy się. Dwie nowe mapy w trybach turniejowych, Grind, Grind powinienem powiedzieć i Moka, chyba tak. Po polsku będziemy mówić Mocha, ale to chyba się brzmi, brzmi Moka. I mapki skrzydłowe, wypadło Elysion, wypadło Guard, dwie fajne mapy. Trochę, trochę żałuję, że zniknęły ze skrzydłowego. Dla mnie spokojnie część tych map normalnych mogłaby wylecieć, a chętnie bym zobaczył więcej właśnie takich map na skrzydłowym typowo pod dwa versus dwa. No i pojawiły się dwie nowe mapy, Calavera i Pit Stop. Także teraz przejdziemy do omówienia zmian na Ancient, no bo ta mapka będzie miała coraz większe znaczenie i warto ją poznać. Jesteśmy na mapie Ancient i pokażę wam różne najważniejsze zmiany. Poszerzone przejście na midzie. Tutaj wcześniej było takie mocne, wąskie gardło i czasami ciężko było jako terroryści się stąd wydostać, gdy na przykład C T ki mocno to posmok-, posmokowali czy coś w tym stylu. Natomiast teraz takie otwarcie przejścia nie dość, że daje tutaj nowe sposoby walki, też C T ki mogą stąd pilnować naprawdę głęboko mida. Wcześniej trzeba było patrzeć tutaj. Ale myślę, że również to pomoże w jakimś wychodzeniu, w omijaniu granatów, czy jak tu był jeden smoke, który na przykład wszystko blokował. Zobaczymy, jak to będzie. Ja generalnie jestem zadowolony, że Ancient z nami zostaje na dłużej. Dużo na niej grałem turniejowych, uproszczonych różnych misji, trybu odbijanie. Naprawdę ta mapka mi się podobała. Fajny sposób rozgrywki, fajny wygląd i ja lubię takie odświeżenia, lubię, jak coś się dzieje, jak mapy się zmieniają, jak coś jest nowego. Dlatego fajnie, że to zostało. Przypominam, że ta koska rzeź, Nawaja rzeź, jest, możecie ją wygrać na Instagramie wraz z Huntsmanem, także śmiało wchodźcie, obserwujcie i tam na story również możecie zobaczyć ostatnio, jak usunąłem film po czterdziestu ośmiu godzinach, który zatytułowałem, że usunę ten film po czterdziestu ośmiu godzinach. Miał on równo sto tysięcy wyświetleń z małym hakiem, ponad dwa tysiące komentarzy i ponad siedemnaście tysięcy łapek w górę, no ale obiecałem wam, że go usunę, więc to zrobiłem. Możecie zobaczyć, jak to wyglądało. To przejście, którym sobie teraz przebiegłem, pojawiło się jako nowe i ono naprawdę sporo poszerza rozgrywkę i naprawdę dużo tutaj dodaje możliwości. C T ki mogą bronić B S A w ten sposób. Tutaj dużo będzie walk za tej kolumny, wychylania, gonienia się, ktoś tu będzie uciekał do środka i tak dalej. No bardzo mocno to zmienia, także ciężko mi to tak ocenić teraz na sucho, będzie trzeba pograć, zobaczyć, jak to wpływa, ale brakowało czegoś na tym B S-ie wcześniej, bo była tylko jedna skrzynka, druga i kawał otwartego plec-, placu. Naprawdę ciężko po C T czasami się tego broniło. E, tutaj też jest nowe miejsce do stania, do obrony. Za tej skrzynki można sobie strzelać, na przykład coś widzieć, w ten sposób wychylać. Tego spotu wcześniej nie było. No i tutaj jako terroryści, wbiegając na B S, możemy sobie na przykład rzucić jakiegoś smoka, możemy wbiegać, rzucić jakiegoś flesza, ups, nie takiego jak zrobiłem teraz, trochę wyżej, bo to przejście, ten dach został otwarty. No i jakiś tutaj smoke wybuch, flash wybuch i można w ten sposób zraszować. Również tutaj na bombsite B możemy plantować bombę wokół tego kręgu. Wydaje mi się, że wcześniej ten miejsce na plant kończyło się w tym miejscu, a teraz zostało to poszerzone. Wydaje mi się, że o niczym zapomniałem, że o niczym nie zapomniałem, więc Idziemy dalej. Mamy nową skrzynkę Snakebite Collection, więc trzeba zrobić opening. Na razie tylko jedną, bo jest to filmik wprowadzający. Być może później, raczej na pewno zrobimy więcej, w zależności jak dużo napiszecie komentarzy, że chcecie, żebym zrobił opening. <laughs> Teraz za tę skrzynię zapłaciłem pięćdziesiąt złotych, więc zostawiajcie łapki w górę, żeby coś nam z tego ciekawego wypadło. Oczywiście ot-, otworzymy ją, znaczy zobaczymy, co może w ogóle z niej wydropić, jakie skiny i jeśli ktoś z was zainwestował w skrzynki z operacji Broken Fang, no to jeśli teraz sprawdzi jej cenę, to na pewno nie będzie zadowolony, bo cena skrzynki z operacji Broken Fang poleciała na łeb, na szyję. W ciągu paru godzin spadła o jedną trzecią. W tej chwili jak nagrywam ten materiał, być może później spadnie jeszcze mocniej, może się odbije, nie wiem, zobaczymy, ale tutaj dropią takie same rękawice jak w tej skrzynce z operacji Broken Fang, dlatego tamta jej cena poszła tak mocno w dół. No ale okej, tutaj jest sporo ciekawych skinów, mamy taką M cztery czerwoną, fajna. Mamy taki U S P, też bardzo ładny skin. Z kolejnych ten Galil, taki sobie X M też, ale ta M P dziewięć. Fajny skin, spokojnie mógłbym sobie czymś takim pograć. Kałaszek zupełnie czarny, taki bardzo czysty, bardzo elegancki skin można powiedzieć. Digielek. No i co tu jeszcze? Ten Mac dziesięć też jak najbardziej spoko rzecz, też sobie mógłbym czymś takim pograć. No i rewolwer. To jest, to jest naprawdę jak na niebieski skin fajny rewolwer, na rewolwerowcu mógłbym czymś takim <laughs> sobie pograć, no ale to nie to konto, nawet jak mi tutaj wypadnie, no to C Z-ka fajna. I co? Myślę, że dosyć oglądania, otworzymy sobie chociaż, chociaż jedną. Zobaczymy, co dostaniemy. Klucz za dychę, skrzynka za pięćdziesiąt. Nie, przecież już kupiłem, co jest? Nie mam klucza? Mam już klucz. No. Nie będę kupował kolejnego, co się stało? Otwórz pojemnik. Co nam poleci jako pierwsze? Nowa. zero dwadzieścia jeden. Chyba, chyba najbrzydsze, co mi mogło, mogło wylecieć z tego. <laughs> Oj, Mervo, Mervo, ile taka nowa kosztuje w tej chwili? dziewięć złotych. Nie wiem, jak ludzie za to płacą w tej chwili dziewięć złotych, no ale sprzedaję jak najszybciej. Na pewno w kolejnych filmach zagramy na każdej z nowych map, czy to w turniejowym, czy na skrzydłowym, zrobimy sobie jakiś opening. No i przypominam, że te dwie nowe kostki możecie wygrać na moim Instagramie. Również kto jest nowy na kanale, no to subskrybujcie. Od ponad dwóch tygodni filmy są codziennie, także jeśli coś was może ominęło, czegoś nie widzieliście, to śmiało wchodźcie, oglądajcie inne filmy. I to na razie na dzisiaj tyle. Taki szybki, informacyjny filmik. Do zobaczenia w kolejnym. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!